Stolica Dolnego Śląska, czyli Wrocław, jest idealnym wręcz miejscem na tak zwany city break, czyli miejski wypad. Dziś wspólnie z Wami odwiedzę hotel, w którym jeszcze nie byłem, a już od pewnego czasu był na mojej liście, czyli The Bridge Wrocław MGallery. Zobaczmy. Rozejrzałem się już po pokoju, teraz mogę Wam go spokojnie i opisać, i pokazać. Rozpocznę od tego, że zostałem zakwaterowany w pokoju deluxe, który nie jest pokojem najniższej kategorii, bo tutaj są standardy, superiory, deluksy i coraz wyżej. Ten pokój ma nieco większy metraż i bardzo ładny widok, a jak wiecie, ja uwielbiam ładne widoki. To, co rzuca się od razu w oczy, to to, że na podłodze nie ma takiej klasycznej hotelowej wykładziny, tylko jest drewno. Wielu osobom wykładzina kojarzy się z komfortem, ciepłem, mnie kojarzy się z roztoczami, w związku z tym bardzo się cieszę z tego, że jej tutaj nie ma. To, co cieszy mnie nieco mniej, to fakt, że pomiędzy łazienką a sypialnią jest szklana ściana. Na szczęście można ją wysłonić zasłonką, a ja nie jestem takim fanem łączenia sypialni z łazienką, pomimo tego, że obie te przestrzenie są bardzo estetyczne. Bardzo z kolei podoba mi się spójność hotelu, jeżeli chodzi o estetykę, bo mamy tutaj sporo nawiązań do historii Wrocławia. Na przykład na ścianach mamy portrety dawnych mieszkańców Wrocławia. Oryginały portretów znajdują się w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. Zwróćcie uwagę na to, że pomimo tego, że pokoje są bardzo nowoczesne, to mamy tutaj świetny mariaż tradycji, na przykład woskowe świece ze współczesnością, bo te świece są napędzane elektrycznie, ale klimacik pozostaje. Jeżeli chodzi o wyposażenie pokoju, to jest standardowe. Mamy biurko, mamy łóżko, mamy dwa fotele, sejf, minibar i szafę. No dobrze, w takim razie ja się tutaj jeszcze rozgoszczę, no i czas dalej eksplorować hotel. Siedzę teraz we foyer hotelowym i korzystając z tego, że nikogo tutaj ze mną nie ma, powiem Wam nieco więcej na temat cen. Pobyt w pokoju deluxe w dniu dzisiejszym kosztuje ze śniadaniem niespełna 500 zł. Jest to cena preferencyjna. Ale nie preferencyjna dlatego, że prowadzę program o hotelach, tylko preferencyjna ze względu na to, że jestem członkiem programu lojalnościowego ALL, czyli Accor Live Limitless.
Marka MGallery należy do sieci Accor. Sieci, która zrzesza ponad 40 marek w ponad 100 krajach, to jest chyba ponad 5000 obiektów. W związku z tym warto się do takiego programu lojalnościowego zapisać ze względu na benefity. To nic nie kosztuje, a może sporo dać, bo już samo członkostwo podstawowe daje do 10% zniżki. W związku z tym wydaje mi się, że warto. Hotel co prawda nie posiada basenu, ale ma bardzo urokliwą strefę spa. No i teraz na pewno podniosą się głosy. Jak to? Hotel pięciogwiazdkowy bez basenu, hotel pięciogwiazdkowy musi mieć basen. Otóż nie musi, moi drodzy. Według polskiej kategoryzacji hotel pięciogwiazdkowy musi mieć co najmniej dwie usługi związane z odnową biologiczną. Może to być basen, ale może to być też siłownia, sauna, łaźnia parowa, solarium albo masaże. No i hotel The Bridge wymogi kategoryzacyjne spełnia. A sami musicie przyznać, że widok stąd jest naprawdę wyjątkowy. Bardzo przyjemnym, estetycznym smaczkiem jest ten wertykalny ogród, który zieleni się bez względu na porę roku. Zanim pójdę spać, pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę technologiczną, która jest w tym pokoju. Jest to panel sterowania. I nie jest to tylko i wyłącznie sterowanie światłem, chociaż to jest bardzo ważne, bo mamy tutaj master switch, który włącza i wyłącza oświetlenie w całym pomieszczeniu. Mamy też przyciski, które intensyfikują natężenie światła, świece w to wliczając, ale mamy też przycisk, który sygnalizuje pracownikom hotelu, że nie chcemy, aby nam przeszkadzano. Pamiętacie, kiedyś wieszano takie na klamkach przywieszki Do not disturb. No to teraz mamy to w panelu przy łóżku. W takim razie ja teraz skorzystam z Master Switcha, wyłączę światło. Dobranoc, do zobaczenia jutro. Godzina 7 rano, za oknami świta, a ja przyszedłem już jeść. No i teraz na pewno wszyscy się zapytacie, Urbańczyk, dlaczego tak wcześnie przyszedłeś na śniadanie? No i powody są dwa. Po pierwsze, bo mogę.
Co jest bardzo ważną informacją, szczególnie dla tych gości, którzy lubią na przykład wcześnie rano wstawać i oddawać się beztrosko konsumpcji. Tutaj restauracja serwuje śniadania od godziny 6:30, a nawet gdybyście wyjeżdżali nieco wcześniej, to możecie dzień wcześniej na recepcji zamówić tak zwanego breakfast boxa i dostaniecie śniadanie na wynos. Drugi powód jest bardziej lakoniczny, bo dzięki temu będę miał dłuższy dzień, a dzisiaj przenoszę się już w inne miejsce. No dobrze, ale chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że ja jestem dość leniwy i lubię nieco dłużej pospać, a ta wcześniejsza w restauracji wizyta wynika z tego, że chciałem Wam ją po prostu odpowiednio pokazać. Dzięki temu restauracja jest cała do mojej dyspozycji, nie przeszkadzam innym gościom i mogę spokojnie zjeść. A zjeść mogę sporo, bo goście do dyspozycji mają oprócz zimnej płyty ciepłe dania bemarowe, a od poniedziałku do piątku jeszcze menu kraftowe. W związku z tym smacznego. Żegnam się już z pokojem deluxe, ale nie żegnam się jeszcze z hotelem. Po prostu przenoszę się do jego innej części. Jeżeli chcecie wiedzieć do której, to lajkujcie, subskrybujcie i oglądajcie kolejny odcinek Hotelogii.